Czas bytności króla Jana III Sobieskiego w tym oto mieście i w tym oto zamku, by dodać splendoru bytności tak wielkiej persony na on czas Rzeczpospolitej, ściągnęły też i tutaj liczne wojska, aby się przed królem jegomością popisować, ale również by wyszykować się do najbliższej czekającej nas wyprawy wojennej. Dzień Tradycji ma na celu przypomnienie pewnego ważnego wydarzenia, otóż wymarszu wojsk mazowieckich, wojsk z Pułtuska na wyprawę wiedeńską Jana III Sobieskiego, by tam pod Wiedniem zetrzeć w proch potęgę armii tureckiej, by rzucić państwo osmańskie na kolana i by zagrożenie, które zawisło nad Europą, na wiele lat odsunąć. Wiwat król! Jeszcze raz, wiwat król! Wiwat!
Wiwat król!
Chorągwie do przodu! Chorągwie do przodu!
Nie, nie, my nie jedziemy.
Wiwat król!
Wiwat król!
Wiwat król! Wiwat! Wiwat!
Chorągwie po jednemu.
Idą prosto za ołtarz.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Szanowni Państwo, jednym z celów statutowych Wspólnoty Polskiej jest upowszechnianie szczególnie w środowiskach polonijnych wiedzy o kulturze i historii Polski oraz działanie Wspólnoty Polskiej na rzecz dziedzictwa kulturowego. Obecność grup młodzieży pochodzenia polskiego w drugim dniu tradycji Rzeczypospolitej doskonale wpisuje się w misję Wspólnoty Polskiej. Dla Pułtuszczan i naszych gości jest piękną lekcją historii i demokracji.
W ogóle jako organizacja pozarządowa, która wspiera działalność Polaków i Polonii poza granicami, których przecież jest ponad 20, prawie 20 milionów według różnych szacunków. Myślę, że podstawa to jest właśnie nauczanie języka polskiego wśród właśnie środowisk polonijnych, jak również i mówienie czy nauczanie właśnie o historii polskiej, która ma przecież tak piękne karty, chociaż właśnie tak jak to, z czym jest związany właśnie dzisiejszy piknik husarski, czyli z wyjściem wojsk króla Jana III Sobieskiego na odsiecz Wiedniowi.
Chcemy Państwa wprowadzić troszeczkę w świat wojskowości XVII-wiecznej, wojskowości takiej przyziemnej, bo wojskowości pieszej. Dobrze, kontrmarsz ofensywny polega na tym, że chorągiew, prowadząc ogień, przesuwa się do przodu. I tak zadnie szeregi będą powstawały przed szereg pierwszy i prowadziły ogień. Otwórz panewkę! Mierzaj! Pal! Następny szereg, postępuj przed szeregi! Otwórz panewkę! Mierzaj! Pal! Następny szereg, postępuj przed szeregi! Otwórz panewkę! Mierzaj! Pal! Przypatrz do panewki! Odmuchaj lont! Otwórz panewkę! Mierzaj! Pal! Wyjmij loty z kurka, wszyscy do ziemi! Odpalaj armaty! Drugi szereg, powstań! Pasuj loty w kurek! Przypatrz do panewki!
Myślę, że to wynika z naszej działalności, z przekonań ludzi, którzy pracują w Stowarzyszeniu Wspólnota Polska, ponieważ nasz Dom Polonii nie jest takim zwykłym hotelem. Taki zwykły hotel pewnie nie organizuje tego typu rzeczy, które wynikają z przekonań Tak patriotycznych, jak i przekonaniowych, jak i historycznych przede wszystkim. My jako Dom Polonii mamy za zadanie w swojej działalności również krzewienie polskości, przypominanie, propagowanie o kulturze, propagowanie kultury polskiej wielopoziomowo, tak na poziomie historii, jak i na poziomie gastronomicznej, jak i na poziomie artystycznej. To staramy się robić. Ta uroczystość jest jednym z wyrazów tych poziomów. Miejsce historyczne. Każdy z gości naszych, którzy przybywa, znajdzie tutaj coś dla siebie. Ci, którzy uwielbiają historię, uwielbiają zabytki, odnajdą to, myślę, w pełni. Ci, którzy uwielbiają gastronomię, myślę, że będzie to dla nich Mekka. Ze względu na to, że Dom Polonii, no myślę, że nie bez kozery od 25 lat jest znany na całym świecie jako ze swojej kuchni, ze swojej gastronomii, ze swojej polskiej kuchni.
Dla naszego lokalnego społeczeństwa daje przede wszystkim możliwość zapoznania się z tradycją, z historią, kultywowanie tego pięknego zwycięstwa, jakie było, i przede wszystkim przypomnienie, że również nasza społeczność, mieszkańcy powiatu pułtuskiego aktywnie uczestniczyli w tej bitwie wiedeńskiej.
Ponadto jest to również przypomnienie, że historycznie my jako Polska, Polacy mieliśmy ogromny wkład w losy Europy, w dzieje Europy, w obronę chrześcijaństwa i zwłaszcza w tych obecnych czasach dobrze jest przypomnieć o tym, że powinniśmy patrzeć w historię, jego rozstrzygnięcia historii i wyciągać wnioski na przyszłość.
A my teraz dla Państwa przedstawimy taką tercję trzech pokazów husarskich i zakończymy pokazem łuczniczym. Jako że też trzeba wiedzieć, w Podlaskiej Chorągwi mamy aż czterech łuczników, dwóch wręcz sławy światowej. A teraz rusza specjalny pokaz umiejętności jeździeckiej Podlaskiej Chorągwi. Proszę bardzo. Ukłon przed królem. Panowie, kółeczko, ukłon przed publicznością.
Na taką imprezę można spojrzeć bardzo, bardzo wielowątkowo. Można mówić o tym, że bardzo dobrze służy promocji, ale właśnie takie imprezy budują postawy patriotyczne. Trzeba pamiętać, że Jan III Sobieski to w 1683 roku szedł pod Wiedeń po to, żeby bronić chrześcijańskiej Europy, nie Europy kończydwórstw czy innych, tylko właśnie chrześcijańskiej Europy. Dlatego jest to tak bardzo ważne.
Mi się tak kojarzy, że to jest taka faktycznie bardzo twórcza lekcja historii, ale też podana w sposób tak bardzo piękny, lekki, przyjemny, no, że jak widzieliśmy na chodnikach, maszerując ludzi, którzy wiwatowali, gratulowali, prawda, no to ten wysiłek się naprawdę zwraca. No i mam też taki też, no, poczucie, że to miejsce ma szansę faktycznie stać się bardzo ważnym miejscem też w Polsce całej, tak? Dla tego typu właśnie nowocześnie postrzeganego patriotyzmu, który jest tak pięknie sprzedawany, tak? I wiemy, że teraz prawie 90% przedstawicieli chorągwi husarskich było po raz pierwszy nawet niektórzy w Pułtusku. No myślę, że za rok, chociaż to są świeże, jeszcze świeży pot się leje, tak, po czole, ale też takie myśli mam, że ten turniej był warty tego. No i tutaj te całe grono, sympatyczna współpraca z Zamkiem, z Domem Polonia, ze Wspólnotą Polską, no jest taką dobrą symbiozą.
Najjaśniejszy, miłościwie nam panujący królu Janie. Pragniemy przenieść się w czasy nie tak odległe dla waszej królewskiej mości. Pokazać piękno i męstwo naszej husarii szarżującej na nadnarwiańskich polach. Jako uniżeni słudzy majestatu Królestwa Obojga Narodów pragniemy pokazać czasy potopu szwedzkiego, kiedy to wasza królewska mość stawiałeś na szali własne zdrowie i mienie dla ojczyzny umiłowanej.
W bitwie pod Warszawą tegoż roku chwalebnie, wasza miłość, zasłużyłeś się jako chorąży wierty koronny, dowódca jednego z 17 pułków piechoty. Miałeś pieczę nad dwutysięcznym komunikiem tatarskim, co prawie króla szwedzkiego na życiu i zdrowiu poszczerbił. Wasza królewska miłość, racz przypomnieć sobie łaskawie te terminy, które w jutrzejszej potrzebie z Turczynem natchnienie przynieść mogą. W owym czasie Szwed od najprzedniejszych armii ówczesnej Europy niczym gorszy nie był. Szwedzi, będąc w Pułtusku, dokonali licznych grabieży, między innymi zrabowano skarby kolegiaty, w której palono ogniska, w refektarzu kolegium jezuickiego urządzono stajnie. Także strona polska ma za co brać rewanż. Dziś pochaniec w wielkiej nawałności zagraża naszej ojczyźnie. Chce pół Europy dla siebie zagarnąć. Pozwól, wasza miłość, na zorganizowanie bitwy na polu, gdzie wojsko koronnie licznie przybyłe na popis okazję będzie miało wykazać się męstwem i sprawnością bojowym przed zacną parą królewską.